Zapraszam Was dzisiaj na drugą część filmiku z propozycjami prezentów świątecznych. Obiecałam Wam, że zrobię filmik, w którym będziecie mogły znaleźć propozycje prezentów właśnie dla panów, dla brata, słuchajcie, męża, chłopaka, taty i tak dalej. I myślę, że mężczyznom jest znacznie gorzej kupić prezent niż kobietom, bo tak naprawdę nas kobiety cieszy wiele rzeczy, jakieś błyskotki, kosmetyki, perfumy i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o panów, tutaj wybór jest znacznie cięższy. Dlatego ja może polecę Wam rzeczy, zakupienie właśnie takiego zestawu. I tutaj może śmiesznie to zabrzmi, co do Was powiem, ale macie tutaj właśnie golarkę do włosów, kochani. I golarkę, śmiesznie to brzmi, do włosów w okolicy, powiedzmy, nosa lub też wewnątrz. To jest taka mała golarka. Jak wiecie, w starszym wieku może to troszkę niesmacznie zabrzmi, no człowiek robi się bardziej włochaty i nie każdy po prostu takie włoski lubi mieć na ciele. Dlatego ja Wam polecam właśnie taką maszynkę z firmy Remington. Tutaj macie w sumie zestaw razem z kosmetyczką. I kochani, tak naprawdę możecie i na sucho, i na mokro. W sposób można też zaoszczędzić pieniążki jako tako, nie wydając po prostu na fryzjera. Kochani, jeśli chodzi o kwestię związaną ze sprzętem, z po prostu, a mianowicie słuchaweczki Wi-Fi, czyli słuchawki, kochani, radiowe, bezprzewodowe, z którymi możecie sobie biegać po domu. No, dosłownie to może nie. W każdym razie mają 100 metrów zasięgu. Bardzo fajnie się prezentują, nie ma żadnych kabli, niczego. Po prostu super wygodne, możecie leżeć sobie nawet w łóżku, a przez te słuchawki słuchać czegoś z komputera, więc uważam, że warto. Nie są dość drogie, myślę, że w cenie 30 zł, wybaczcie, 30 funtów możecie je zakupić. Pochodzą z firmy Thomson, lub jeśli mieszkacie na przykład za granicą, kochani, i macie słaby kontakt, powiedzmy, z rodziną, używacie Skype'y i tak dalej, to ja polecam Wam zakupić słuchawki tego typu. Słuchaweczki, w których macie wbudowany od razu mikrofon, więc fajna sprawa. Myślę, że chętnie w ten sposób wasz tato na przykład będzie się z wami kontaktować, lub też brat może ma jakichś znajomych za granicą, często dzwoni i lubi właśnie w ten sposób się komunikować się przez Skype na przykład, lub buzi ten mikrofon i myślę, że to jest fajna sprawa. Jeśli chodzi o koszt, też około 30 funtów, więc uważam, że warto. I kochani, jeśli chodzi o rzeczy takie eleganckie, porządne, które no na pewno posłużą lata naszemu tacie, bratu lub naszemu mężczyźnie, to ja, kochani, polecam Wam zakup zegarków, naprawdę jakichś takich porządnych zegarków. Oczywiście takie zegareczki mają swoją cenę, ale myślę, że, kochani, jest to dobry zakup, bo zegarek taki nosi się latami, a tak naprawdę myślę, że zegarek dodaje mężczyźnie takiego pazura, zwłaszcza taki bardziej elegancki. Mój małżonek posiada z takiej oto firmy, kochani, i jest to naprawdę dobry zegarek i bardzo fajnie mu się spisuje. Zawsze możecie takiej osobie sprawić właśnie jakiś t-shirt, kubek lub cokolwiek związane z zespołem lub czymś takim. Natomiast mój mąż jest po prostu fanatykiem Gwiezdnych Wojen. W związku z tym myślę, że fajną rzeczą jest zakupienie jakichś gadżetów. I na pewno takim gadżetem będzie, słuchajcie, pendrive, który, kochani, wygląda jak postać z Gwiezdnych Wojen. Nie wiem, czy jest to dla Was widoczne. Tu postaci tej ściągamy. Potem jak po prostu ściągniecie głowę, macie, kochani, po prostu pendrive'a, więc fajna sprawa. Oczywiście można takie rzeczy zakupić w różnej pamięci, pojemności pamięci, więc uważam, że warto. Jeśli Wasz po prostu chłopak lub brat uwielbia rzeczy związane ze Star Wars, na pewno warto jakiś gadżet zakupić.
Piżamę, którą zakupiłam w katalogu firmy Avon. I kochani, piżama jest właśnie w Star Wars. I jak możecie zauważyć, macie tutaj po prostu komiks całej tej historii. No może nie całej, ten nadruk się po prostu powtarza, ale myślę, że taka piżama na pewno będzie fajną sprawą. W tym momencie idzie jeszcze do mnie podkoszulek, który jest w drodze, ale na pewno zdjęcie Wam wrzucę, który można używać w sumie do piżamy, a można też używać sam. Zakupienie koszulek na zasadzie, nie wiem, wspaniały tato, brat, nie wiem, syn i tak dalej, i tak dalej. Koszulek jest tysiące. Ja zakupiłam dla swojego męża, już sekundkę Wam pokażę, taką koszulkę szarą, naprawdę najlepszy mąż na świecie. I myślę, że dla osoby, która będzie to nosić, będzie to fajna pamiątka. Tak naprawdę możecie znaleźć no naprawdę wiele tych nadruków. Może być, nie wiem, najśmieszniejszy, najbardziej zabawny, najsłodszy, najmilszy, najlepszy. Co Wam tylko przyjdzie do głowy. Myślę, że w Polsce też znajdziecie firmy, które po prostu takie koszulki robią. Dlatego moim osobistym zdaniem no fajnie, fajnie jest coś takiego dostać. I kochani, no i tacie, i bratu, i tak naprawdę mężowi naszemu lub chłopakowi się przyda. Na pewno będą jakieś kremy, balsamy po goleniu. Ja Wam polecam Nivea for Men. Myślę, że jest to fajna opcja, bo tak naprawdę jest to kosmetyk dość delikatny, ładnie pachnący i dobrze zachowujący się na skórze. Więc na pewno Nivea for Men, tutaj akurat jest jeszcze wersja Sensitive, więc uważam, że taki kremik po prostu po goleniu na pewno się przyda. Kolejną rzeczą, o której chciałam Wam powiedzieć, są perfumy. Perfumy naszym mężczyznom przydają się zawsze. Ja mam tutaj dla Was dwie propozycje. Jedna z propozycji to Eternity dla mężczyzn, wersja letnia i jest to Calvin Klein. Udało mi się zakupić za 16,99, więc uważam, że super cena. W Polsce przypuszczalnie takie Kosmetyki są droższe, perfumy no niestety kosztują swoje. Buteleczka prezentuje się w ten sposób, a zapach jest cudny. Dla mnie, według mnie jest bardzo męski i fajny. I drugą propozycją, którą chciałam Wam pokazać, będą perfumy Diora Sport. Nie wiem, czy będzie to dla Was widoczne. Jest to również bardzo ładny perfumek. Naprawdę bardzo męski. Troszkę ciężki, ale niektórzy lubią bardzo mocne perfumy. Niektórzy po prostu nie przepadają za mocnymi zapachami, także musicie znać daną osobę i wiedzieć, co ona lubi. I słuchajcie, na pewno chciałam Wam pokazać dwie rzeczy. Ja nie jestem fanką alkoholu i nie chcę w tym momencie zachęcać nikogo do picia, ale słuchajcie, jeśli Wasz mężczyzna, brat, tato po prostu lubi raz na czas jakiś dobry alkohol, to polecam Wam gorąco zakupić okazyjnie jakąś dobrą whisky, która po prostu na pewno ucieszy podniebienie Waszego mężczyzny, lub też pyszny likier, w sumie to winko. Ja pokazuję Wam tutaj muszkatiel. Jest to po prostu portugalskie wino, taki likier, który jest cudowny i niestety żałuję, że w tym roku nie będę mogła go skosztować. No ale wiadomo, dzidzia jest ważniejsza. Także kochani, na pewno polecam Wam jakiś dobry alkohol. Myślę, że ucieszy każdego mężczyznę, a bynajmniej większość. Jeśli nie przeszkadza Wam, że Wasz mężczyzna jest fanem, czy to konsoli, czy tak naprawdę gier na komputerze, możecie zakupić mu właśnie jakieś gry. Gier jest tysiące, zawsze możecie podpytać, czy brata, czy po prostu waszego mężczyznę, tak jakiś czas przed świętami, przykładowo jaka fajna gra jest w tym momencie na rynku, albo którą grę by polecił, bo jakiś znajomy się pyta, która jest naprawdę fajna. I myślę, że zawsze nasi mężczyźni będą zadowoleni z gier. W tym momencie nawet i nasi ojcowie lubią sobie pograć na komputerze, więc myślę, że dla każdego coś się znajdzie w dziedzinie gier. I ostatnią rzeczą, o której chciałam Wam powiedzieć, będą rzeczy związane z odzieżą. Mój mąż osobiście nie lubi dostawać na święta żadnych bokserek ani skarpetek, ale bardzo lubi dostawać koszule, właśnie takie koszule w kratę, które są jednocześnie eleganckie, ale nie są typowo takie, słuchajcie, garniturowe. Myślę, że no jest tysiące marek, puszczają naprawdę fajne wzory koszul, więc zawsze coś możecie znaleźć i dla taty, i dla brata, i dla waszego mężczyzny, więc uważam, że warto. Kochani, słuchajcie, to by było na tyle. Wybaczcie, jak zawsze za światło. Mam nadzieję, że propozycje prezentów dla panów Wam się spodobają. Ja w dalszym ciągu życzę Wam wesołych świąt, mile spędzonego czasu i wszystkiego dobrego. Pamiętajcie o konkursie na moim kanale, o rozdaniu. Linka zostawię Wam na dole. Zostało jeszcze kilka dni, więc możecie wziąć udział. Dla Was jak zawsze gorące, gorące buziaki, dużo słońca i do zobaczenia. Pa, pa!